Więc tak.
Jakiegoś takiej partykularnego interesu Wyszkowa?
Służba zdrowia przede wszystkim. Yy, yy, marszałek Senatu powiedział, że jesteśmy najlepsi w Europie.
Niekoniecznie, ale w takim nawet ujęciu, ujęciu ogólnym, po co inwestują w Wyszkowie, po co interesuje lokalne społeczności?
Słyszał pan to? Bo ja słyszałem.
Co zrobimy dla Wyszkowa, tak?
Marszałek Senatu, który jest lekarzem.
I, i, pracuje, i pracuje dla idei.
Przypominam, tak jest.
No Wyszków jest częścią Polski, to
Pracował, pracuje i będzie
No tak
są wybory
pracował dla idei.
twierdzi.
Polski, to prawda?
To się, proszę pana, w głowie nie mieści.
Nie pytam o co społeczność do Wyszkowa, tylko z jakim przekazem przyjeżdżacie do małych miejscowości?
Nie powiem inaczej. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Sąd.
No ale czy to prawda, co pan marszałek Karczewski powiedział o, o służbie ochronie zdrowia?
Bo wiesz, aktywność Wyszkowa bardzo wysokiej
Nie, to niech on sobie za przeproszeniem, wie pan gdzie włoży?
i Wyszków jest jednym, jednym tylko z punktów na, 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 na
Wiemy. Wiemy, o co chodzi. To jest absolutnie nieprawda, bo ja...
Inaczej, proponujemy panu marszałkowi szpital.
no, my jesteśmy najlepsi.
Jak, jak sytuacja w szpitalu wygląda?
Nie.
Proszę powiedzieć.
Co zrobimy dla
Proszę tylko y, ze mną niech się spotka. Ja go oprowadzę po tych lekarzach, po tych specjalistach, do których ja uczęszczam.
Do Polski też, dla Wyszkowa szczególnie. Ja bym wrócił do tematu przed
To proszę powiedzieć, jak to wygląda.
I to mi się, i to mi się nie mieści.
Powiedzmy panu marszałkowi Karczewskiemu, jak wygląda sytuacja w tych przychodniach w szpitalach.
Jeśli on zrobi takie robi, i on przy okazji parę pociągów będzie jeździło, żeby tę komunikację
Niech pan powie. Dwoma, trzema zdaniami, konkretnie.
Już, już mówię.
P K P z Warszawą usprawnić ją.
W marcu miałem wizytę u urologa.
Żeby jeździło, tysiące samochodów przyjeżdża do Wyszkowa, tysiące ludzi do Warszawy jeździ codziennie, a przecież pociągi jeżdżą puste.
Ile pan czekał?
Czekałem osiem miesięcy.
Żeby pociągi uruchomić tak, żeby się opłacało
Ale chwileczkę,
Bo pana nic nie
ten samochód
mam?
bolało.
do Wyszkowa i pociągiem do
Nie, nie bolało.
No właśnie.
Warszawy jeździć.
Ale mam następną wizytę wyznaczoną, to znaczy badanie mam wyznaczone na, grud...
Ten jak sopla jest obowiązek tak, żeby trzydzieści pięć minut trwało przejazd z Wyszkowa do Warszawy.
na dwunastego grudnia dokładnie.
Znakomita rzecz, jak
Tego roku.
Od dwunastego marca do
to było, prawda? I to w kontekście też.
Nie jest dostosowane do
dwunastego grudnia, osiemnastego grudnia mam, dwudziestego drugiego grudnia mam wizytę u lekarza.
Nie, mówię, że nie jest dostosowane do potrzeb.
Czy jeżeli ja mam jakieś kłopoty urologiczne, to przez ten czas mi się polepszy, czy mi się pogorszy?
No nie jest. W tej chwili czytam, że od nowego roku będzie yy, ta, ta kolejka P K S do Warszawy, fabryka do Radziwiłła.
No zdecydowanie pan marszałek Karczewski i reszta rządzących twierdzi, że panu nic się nie dzieje w tym czasie. Pan po prostu czeka na badanie.
A dlaczego nie do Wyszkowa? To jest parę kilometrów.
I jest pasek
Bo już nie jesteśmy traktowani jako
Z Łochowa.
telewizji niezależnej, bo T V
aglomeracja
No tak Łochowa się używa, tak?
N jest telewizją niezależną.
Jedna.
Dziwię się, że czas
To jest połączenie
Natomiast z Łochowa w tej chwili można, z Łochowa można
oczekiwania był tam ile? Dwa miesiące cztery,
Tak.
czterdzieści pięć minut do Warszawy centralnej.
a teraz jest trzy osiem.
Tak jest.
Oni mają ciekawe
To jest nieprawda. To jest nieprawda.
Dlaczego my nie?
To jest trzy
To znaczy,
Że na
razy tyle.
nie ma telewizji z tych tak zwanych, co pan powiedział, wszystkie telewizje kłamią, tak?
trasie, na trasie do Ostrołęki będzie pociągiem Sprawa jakoś toru Łochowa.
Rządowa, reżimowa kłamie, te niby opozycyjne, jak pan powiedział, także kłamią.
Słabe pociągi, nie pojedynczo tam pociągami sobie
Jest tylko pytanie, dlaczego, kochani, to, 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 to się dzieje?
tak drobno.
Są dwa światy. Jeden świat, który próbuje, szczególnie w ochronie zdrowia, przedstawić nam strona rządowa, a drugi świat to takie, jakie mają faktycznie pacjenci, tak?
Ja powiedziałem to o tej imprezie, Wysoko, prawda? Powiedziałem, o, tutaj was będzie że przedtem przeszkadzało, że pobił się, pobił się Żydowski pobił.
I jest pytanie, czym oni grają? Przecież grają naszym życiem, zdrowiem, tak?
A teraz cholera mieszkańca ma zdjęcia robi, cofka, kurwie, w porębie wszystko.
Naturalnie. Ale
On otwiera tam
Żeby
żeby nie było,
na zdjęciu.
ocenić, to trzeba było być na tej uroczystości.
żeby nie był gołosłowny, to jeszcze mi chodzi o finanse.
No ja się przygotowałem, goliłem się akurat jak zadzwonił.
Ojciec Rydzyk dostaje kupę pieniędzy.
A szpital prowadzi?
<laughs> Podob, nie, podobno, podobno y, ma prowadzić y, uczelnię y, medyczną.
Nie prowadzi. Aha.
Podobno.
O, tak tam lekarzy.
No, tak, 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 rzeczywiście.
No dokładnie.
Y, na y, lekarstwa był taki okres, że było strasznie kłopot z lekarstwami był.
To są wielkie słowa, słuchaj, to może swoje oceny.
Momencie. Był kłopot. No wszystko to jest poprzednia władza.
To jest
Poprzednia władza, wszystko
Kochani, jest tutaj
nadkompromitujące po prostu taka konfrontacja tego
winna Tuska.
ważne z panem. Dzisiaj, pierwszego października, rozpoczął się strajk młodych polskich lekarzy,
rodzaju, że no to tak. Ja pamiętam to żebranie jeszcze w
Tak?
lekarzy, lekarzy rezydentów.
to to mówi.
Rozpoczął się strajk lekarzy rezydentów, tak?
A teraz kurczę.
Rozpoczął się strajk lekarzy rezydentów. E, młodych lekarzy, którzy dzisiaj, którzy dzisiaj, którzy dzisiaj kształcą się, którzy dzisiaj się kształcą, którzy chcą zostać w Polsce, których państwo tak zwanych, tak zwanych miejsc, tak zwanych miejsc, no niestety nie opłaca, nie przysługują.
Dobra, dziękuję ci serdecznie. Bo miałeś pytanie jakieś tu jeszcze. Dobra, to trzymaj. Obywatel pan.
I teraz powstaje więc pytanie. Pan słyszał o tym strajku?
No naturalnie. Jestem, jestem atur, naturalny.
Wspiera pan ten strajk? I pięknie. I to jest największe, największe przesłanie.
Naturalnie. Naturalnie. Ale
Dzisiaj ci młodzi polscy lekarze, rezydenci, którzy chcą zostać w naszym państwie, którzy wypowiadają wojnę takiej chorej polityce, w tym wypadku zdrowotnej, no są autentycznie naszymi bohaterami. Jeżeli, kochani, chirurgia naczyniowa w Polsce to jest bodajże dziewięć miejsc na cały kraj, jeśli endokrynologia bodajże też cztery czy pięć miejsc na cały kraj lekarzy rezydentów, gdzie większość lekarzy jest no niestety już w określonym wieku i zaraz będą po prostu schodzić z tego rynku pracy. Pytanie, kto nas zastąpi, tak?
naturalnie, że tak.
Więc wspieramy młodych lekarzy, tak?
No naturalnie, ale mało tego.
To jak będzie. Jak zobaczy informację.
Za lekarzami to jeszcze są fizjoterapeuci.
Tak, zdecydowanie.
Zgoliłem się, wybierałem się pojechać.
Jest cały personel medyczny, średnim, średnim, najniższym. I oni co, też strajkują.
Tak jest.
Też, też, też strajkują.
Fajnie, że wszystkich wspieramy.
Też, też, też strajkują.
Konfederacja i pacjenci, wspieramy dzisiaj lekarzy.
Też strajkują.